Wyobraźcie sobie, że mamy krowę. Krowa jest rasowa, mięsna, w odpowiedni sposób hodowana, karmiona czym trzeba, ubita tak jak trzeba. Potem trafia do sezonowalni, jest sezonowana, pyszne mięso. Płacimy kupę kasy u rzeźnika za takiego steka, przynosimy do domu, grillujemy zgodnie ze sztuką, tak jak potrzeba i jeszcze możemy tego steka na koniec zepsuć, bo nie pozwalamy mu odpocząć. Dzisiaj pogadamy o odpoczywaniu mięsa i dlaczego to jest takie ważne. Zaczynamy. Mamy tutaj pięknego ribeye'a, więc zacznijmy od tego, że używając całego mojego skilla zgrillujemy go najlepiej jak tylko potrafię. Zaczynam od wbicia sondy termometru. Sonda musi dojść w sam środek centralnego mięśnia ribeye'a, w najgrubsze miejsce. Odrobina oleju. Smarujemy steka dokładnie olejem z obu stron. Sól, pieprz. Możemy solić, możemy pieprzyć przed grillowaniem, chyba że używamy bardzo wysokiej temperatury do grillowania, czyli na przykład palnika Sizzle Zone. Dzisiaj zrobimy bardzo klasycznie, bez żadnych bajerów. Tutaj mamy ustawione temperatury, dwa palniki są na maksa, jeden jest na minimum. Grill nagrzany, z prawej strony mamy wysoką temperaturę, z lewej niską. Tam będziemy dociągać w środku, ale najpierw karmelizacja. Kładę go w wysokiej temperaturze. Ile czasu to potrwa? W zależności od mocy grilla to może potrwać trzydzieści sekund albo trzy minuty. Musicie znać swojego grilla, ale patrzcie po prostu, czy stek ładnie odchodzi od rusztu. Jeżeli odchodzi, to znaczy, że już jest skarmelizowany. Tu już się ładnie wszystko skarmelizowało. Przewracam na drugą stronę i to samo z drugiej strony. Ładnie spieczony też z drugiej strony. Teraz przesuwam go w strefę temperatury pośredniej. On ma w tym momencie pięćdziesiąt dwa stopnie. Ja chcę go w stopniu medium. Medium to będzie w okolicach pięćdziesięciu siedmiu do sześćdziesięciu stopni. pięćdziesiąt osiem stopni to jest już ten moment, że ten stek zaczyna wchodzić w medium. I teraz to, o czym gadaliśmy cały czas. Odpoczywanie. Przynajmniej pięć minut ten stek musi teraz poleżeć na desce. Dlaczego? Dlatego, że pod wpływem całej tej wysokiej temperatury soczystość tego steka, ta tak zwana krew, której się wszyscy boją, to nie jest krew, tylko osocze, to wszystko jest wyciśnięte z włókien i sobie swobodnie pomiędzy tymi włóknami teraz pływa. I jak ja tego steka przekroję w tym momencie, wszystko wypłynie na deskę, a to jest pyszne, to jest ta cała fajna soczystość tego steka, to musi z powrotem wsiąknąć w te włókna i dlatego właśnie ten stek musi jeszcze chwilę poleżeć. Pamiętajcie o tym, bo to jest właśnie ten moment, w którym możecie to wszystko, wszystko zepsuć. pięć minut. A najważniejsze jest to, że w trakcie całego tego odpoczywania temperatura w steku cały czas rośnie, więc o tym też musicie pamiętać i odpowiednio wcześniej go zdjąć. On w tym momencie zaczyna wchodzić w medium well, czyli bardzo, bardzo pyszny stopień wysmażenia.